W całej Polsce od 12 do 14 czerwca 2015 roku przeżywamy czwarty Krajowy Kongres Misyjny pod hasłem Radość Ewangelii źródłem misyjnego zapału. Hasło kongresowe, jak łatwo zauważyć, sugeruje dwie rzeczy, nawiązując bezpośrednio do adhortacji apostolskiej papieża Franciszka Evangelii Gaudium, zwłaszcza pierwszej części zwraca uwagę na potrzebę radosnego głoszenia Ewangelii. Zanim jednak komukolwiek i gdziekolwiek będziemy ją głosić, musimy się przekonać, że w ogóle trzeba ją głosić, że trzeba w tym celu nabyć misyjnego zapału. Kongres więc jest po to, aby wszyscy ludzie odnaleźli sobie ewangeliczną radość, bo tylko ona może wzbudzić zapał misyjny. Polscy misjonarze pracują na wszystkich kontynentach świata. Obecnie z Polski pracuje w 97 krajach świata 2015 misjonarzy, 1022 zakonników, 639 sióstr zakonnych, 304 księży diecezjalnych oraz 50 osób świeckich, a zadania zbliżone do misji w sensie ścisłym wykonuje też około 1250 polskich księży, zakonników, zakonnic i świeckich na wschodzie. Wszyscy chrześcijanie są misjonarzami i powinni troszczyć się o misję i misjonarzy, kapłani, osoby konsekrowane, dorośli, dzieci i młodzież. Wszyscy są zaproszeni, aby w odpowiedni dla siebie sposób realizować powołanie misyjne w rodzinie, w parafii, w miejscu pracy lub też wyruszając z posługą misyjną aż po krańce świata. Misjonarze otaczają opieką papieskie dzieła misyjne w imieniu Ojca Świętego. Skierowane są one do osób dorosłych, papieskie dzieło rozkrzewiania wiary. Do dzieci skierowane jest papieskie dzieło misyjne dzieci. Do młodzieży papieskie dzieło świętego Piotra Apostoła, a do kapłanów i zakonników sióstr zakonnych papieska Unia Misyjna. Przypatrzmy się wspólnie pracy naszych tarnowskich misjonarzy i działalności misyjnej naszej tarnowskiej diecezji. Aż 42 misjonarzy, księży fideidonistów z diecezji tarnowskiej pracuje w Afryce, w Czadzie, w Republice Konga i Republice Środkowoafrykańskiej pracuje aż 14 kapłanów. W Ameryce, czyli Argentynie, Boliwii, Brazylii, Ekwadorze i Peru pracuje razem 21 kapłanów oraz w Azji, w Kazachstanie pracuje 7 misjonarzy. Razem z nimi pracują również misjonarze świeccy i wolontariusze w Kamerunie pani Ewa Gawin, w Republice Środkowoafrykańskiej pani Elżbieta Wryk, pani Izabela Cywa oraz jeden wolontariusz w Kamerunie pan Tomasz Woliński. W gronie naszych tarnowskich misjonarzy mamy także męczenników, którzy oddali swoje życie głosząc Ewangelię. Są to ksiądz Jan Czuba, zamordowany w Republice Konga, ojciec Zbigniew Strzałkowski, którego beatyfikację będziemy przeżywać, zamordowany w Peru, kleryk Robert Gucwa, zamordowany w Republice Środkowoafrykańskiej oraz siostra Czesława Lorek, która zginęła w Demokratycznej Republice Konga.
Nasi misjonarze pracują w Afryce w czterech krajach: w Czadzie, w Kongo-Brazzaville, Kamerunie oraz Republice Środkowoafrykańskiej. Są wspierani przez naszą diecezję w realizacji misyjnych projektów, która jest jedną z wielu form pomocy misjonarzom oraz wspólnotom, w których pracują. Kolędnicy misyjni zebranymi ofiarami wspierają projekty związane z pracą księży, sióstr zakonnych, świeckich wśród dzieci z Republiki Środkowoafrykańskiej, Kamerunu, Boliwii, Peru, Brazylii, Republiki Konga oraz Demokratycznej Republiki Konga. Szpital w Bagandu w Republice Środkowoafrykańskiej jest dziełem diecezji tarnowskiej. W tym kraju, w którym jest nękany przewrotami, powoli dochodzi do stabilizacji politycznej, która jest jednak bardzo krucha. Średnia życia tam to zaledwie 43 lata. Nasi tarnowscy misjonarze dzięki kolędnikom misyjnym wybudowali i prowadzą tam wspaniały szpital w środku buszu, nazywając go Perłą Lubaju. Co roku leczą się tam tysiące osób. Świecka misjonarka pani Elżbieta Bryk kieruje tym szpitalem już od 7 lat. W Kamerunie już od 25 lat pracuje świecka misjonarka pani Ewa Gawin. Prowadzi ona szkołę dla dzieci głuchoniemych w Bertua. Buduje również nowy budynek szkoły dzięki pomocy naszych misyjnych kolędników. Dzięki pomocy kolędników misyjnych prowadzone są przedszkola, m.in. w Babua w Republice Środkowoafrykańskiej, gdzie nasi misjonarze, księża, misjonarze świeccy, wolontariusze pracują z dziećmi i nauczycielami w wioskach. Formacja młodzieży i przyszłych kapłanów jest możliwa dzięki seminarium duchownemu, w którym pracuje już od 8 lat ksiądz Marek Dziedzic. Prowadzenie tego seminarium jest wielkim wyzwaniem formacji przyszłych kapłanów. Misjonarze pomagają osobom niepełnosprawnym. Pani Ewa pomaga niepełnosprawnym, organizując operacje chirurgiczne, leczenie, sprzęt rehabilitacyjny dzięki pomocy naszej tarnowskiej diecezji. W Bimbo misjonarze prowadzą już od kilkunastu lat w Republice Środkowoafrykańskiej dom dla dzieci żyjących na ulicy bez rodziców. Kolejnym kontynentem, na którym pracują nasi misjonarze, jest Ameryka Południowa. Na tym kontynencie misjonarze tarnowscy pracują w 5 krajach: Peru, Boliwii, Ekwadorze, Argentynie i Brazylii. Misjonarze w Ameryce głoszą Ewangelię i otaczają opieką potrzebujących, budują i prowadzą szkoły, świetlice oraz domy opieki. Kolejnym kontynentem, na którym pracują nasi misjonarze, jest Azja. W Kazachstanie misjonarze borykają się z wieloma brakami, ale tym największym jest mała liczba wiernych.
Nasi misjonarze nie zostają jednak bez pomocy. W ramach dzieła misyjnego diecezji tarnowskiej działają Róże Żywego Różańca w ramach papieskiego dzieła Rozkrzewienia Wiary, papieskie dzieło misyjne dzieci, kolędnicy misyjni, Stowarzyszenie Inicjatywa Młodzi Misją, Legion Misyjny, Szkoła Animacji Misyjnej oraz Kleryckie Ognisko Misyjne. Sercem misyjnej formacji w diecezji jest dom imieniem księdza Jana Czuby w Czchowie, który już w 1998 roku został poświęcony, a w 2000 roku otrzymał imię księdza Jana Czuby. W tym domu organizowane są w zimie i w lecie szkoły animacji misyjnej oraz na przestrzeni całego roku spotkania zwłaszcza dla róż różańcowych, a także dla innych grup i stowarzyszeń. W okresie letnim organizowane są misyjne wakacje z Bogiem. Każdego roku dom przyjmuje na kilku lub kilkunastodniowe turnusy ponad 1000 osób dorosłych, młodzieży i dzieci. Od początku istnienia domu przewinęło się przezeń ponad 20 tysięcy osób. W ramach formacji i animacji misyjnej prowadzonej przez Dzieło Misyjne Diecezji Tarnowskiej organizujemy dni formacji misyjnej dla dorosłych, ogólnodiecezjalne spotkania misyjne Róż Żywego Różańca, Szkoła Animacji Misyjnej, a dla dzieci misyjne wakacje z Bogiem, dni formacji misyjnej, dni skupienia i kongresy misyjne. Kolędnicy misyjni to rzesza małych misjonarzy Jezusa, którzy odwiedzają nasze domy w okresie Bożego Narodzenia, modląc się i wspierając swoich rówieśników z krajów misyjnych. Każdego roku w czasie wakacji i ferii ponad 500 dzieci przeżywa swoje spotkanie ze światem misyjnym pod opieką księży i animatorów w naszym misyjnym domu w Czchowie na Kozieńcu. Także młodzież angażuje się misyjnie, czynią to jako animatorzy oraz w stowarzyszeniu Inicjatywa Młodzi Misją, prowadząc animacje oraz organizując pomoc dla misjonarzy, włączają się żywo w dzieło misyjne Kościoła Tarnowskiego. Róże Żywego Różańca to prawdziwa siła i moc dla misjonarzy. Tysiące członków Róż Żywego Różańca w 157 parafiach modli się za misjonarzy. Ta modlitwa jest najważniejszą formą pomocy misjonarzom, a comiesięczne ofiary pomagają misjonarzom w posłudze misyjnej. Kończąc naszą prezentację pracy i współpracy misyjnej, w imieniu wszystkich misjonarzy dziękujemy Wam, naszym diecezjanom, za pomoc, tą duchową i materialną. Niech każdy z nas włączy się na miarę swoich możliwości w to misyjne posłanie, które Jezus pozostawił wszystkim chrześcijanom. Zainteresowanych zapraszamy na naszą misyjną stronę www.misjediecezjatarnow.pl i na misyjnego Facebooka. Niech w naszych parafiach i dla każdego z nas radość Ewangelii będzie źródłem prawdziwego misyjnego zapału.